Lipiec 2012 roku Salezjański Ośrodek Misyjny w Warszawie po raz 10. zorganizował spotkanie dla misjonarzy. Przyjechali salezjanie i siostry salezjanki pracujący na wszystkich kontynentach. Mimo że przybywają z daleka, czują się jak u siebie w domu.
Salezjański Ośrodek Misyjny to dom dla naszych drogich misjonarzy. Dlatego już po raz 10. gościmy ich w naszym ośrodku na dorocznym zjeździe misjonarzy i misjonarek salezjańskich.
Po niektórych od razu widać, że są misjonarzami. Innych pytaliśmy, skąd przyjechali i jak wygląda ich praca.
Nazywam się siostra Danuta. Jestem na misjach w Argentynie od 4 lat. Dokładniej mówiąc na południu, w części Patagonii. Tam główna nasza działalność apostolska no to jest szkoła, czyli edukacja i oczywiście katechizacja, która rzeczywiście tam wymaga dużego zaangażowania.
Na coroczne spotkanie misjonarzy zapraszamy dobrodziejów misji salezjańskich. Jedni przyjechali samochodami, inni przyszli piechotą, niektórzy wybrali się na wycieczkę do ośrodka misyjnego rowerami. Każdy z nich pomaga misjonarzom salezjańskim tak, jak potrafi.
Wspieram misje salezjańskie od 94 roku mam udokumentowane, ale na pewno dużo wcześniej. Tu mam podziękowanie jeszcze od dyrektora Kanta, księdza Bronisława Kanta.
Dobrodzieje misji salezjańskich mogli zapytać misjonarzy o wszystko, o warunki pracy, języki i dlaczego w niektórych krajach misyjnych panuje skrajna bieda.
Etiopia jest jednym z najbiedniejszych krajów świata pod tym względem, że ludzie są zdani tylko na porę deszczową. To to, co może urosnąć i z tego, co żyją, to praktycznie tylko tyle, większość żyje z rolnictwa. Jak pora deszczowa się opóźni, czy jej nie ma, no to jest bardzo duży problem w kraju.
Nie zabrakło momentów modlitwy o nowe powołania misyjne i o wytrwanie w powołaniu dla misjonarzy, sióstr misjonarek i wolontariuszy misyjnych, szczególnie w krajach, w których chrześcijaństwo jest w mniejszości.
Potrzeby, jakie tam mamy, to są zawsze związane z naszym wychowaniem dzieci i młodzieży. Czad, jak wiecie, jest czwartym państwem w Afryce pod względem wielkości i jest jednym z państw, które na pewno nie są łatwe do ewangelizacji. Mamy tylko 7% katolików, więc jest duża praca misyjna do zrobienia. Przede wszystkim jest ewangelizacja i edukacja.
Były chwile radosne, ale także momenty bardzo smutne. 10 dni przed lipcowym spotkaniem zginął jeden z misjonarzy, ksiądz Zygmunt Labun, misjonarz z Zambii.
Czasami na tych spotkaniach kładzie się taki cień smutku. Rok temu zabrakło na spotkaniu księdza Marka Rybińskiego, który zginął tragicznie w Tunezji. W tym roku na tym zjeździe miał być ksiądz Zygmunt Labun, który także 10 dni temu zginął tragicznie.
Ksiądz Zygmunt przyjechał do Afryki jako kleryk. On już był tą ostatnią ekspedycją, która przyjechała do Zambii z projektu Afryki. Oddawał się całkowicie dla tych ludzi. Dla nich poświęcił wszystko. Swoje życie, pieniądze, które zbierał, często chorował. Klimat nie jest zbyt przyjazny, ale nie poddawał się. Te trudności, które przeżywał, w jakiś sposób stymulowały go do jeszcze większej i efektywniejszej pracy. Był w Lufubu ponad 10 lat i to, co stworzył, jest to taka perełka salezjańska, salezjańska szkoła rolnicza, która kształci młode małżeństwa i młodzież w tej sztuce przygotowania rolniczego.
Tutaj w Lufubu mamy szkołę rolniczą.
Oprócz tego mamy outreach program, czyli mamy przedłużenie tego projektu do 1100 rolników, czyli 110 wiosek. Obejmujemy naszą pracą. No, w tej chwili mamy 42 uczniów. Są dziewczyny, są chłopaki, młode małżeństwa, także im zapewniamy zakwaterowanie, wyżywienie i edukację. Bez zapłaty, bo nie są w stanie zapłacić.
Zyga był bardzo człowiekiem prostolinijnym, serdecznym, lubiącym pokój. Nigdy nie był człowiekiem, który chciałby się kłócić, ale człowiekiem, który kochał to, co robi i to kochał do końca.
Przy takich chwilach przychodzi nam na myśl słowo Pisma Świętego, kiedy Jezus mówi: jeśli ziarno wpadłszy w ziemię nie obumrze, nie przyniesie plonu. Wierzymy, że w tym roku śmierć księdza Zygmunta wzbudzi w innych nowe powołania misyjne.
Obyśmy wszyscy spotkali się za rok w Salezjańskim Ośrodku Misyjnym w Warszawie. Do zobaczenia!